Także zrobiłem najcięższe trofeum w Revelations.
Where's our team being sent?
Zajęło to trochę czasu, nie powiem.
New research. I want to know what's Abstergo Animus device.
Około 20 razy to praktykowałem gdzieś.
It has been kept outside
To jest tutaj tak jak przypominało mi się od razu tutaj Mirror's Edge, tak jak muciłem dany poziom po to, żeby dojść do tej perfekcji,
Lucy said she's been trained to infiltrate Abstergo.
aby to ukończyć te wyścigi tam, aż się konsola resetowała PS3.
All the ties to the assassins.
Musiałem resetować konsolę. Znaczy zacinała się, musiałem resetować. I tutaj też muciłem to, muciłem.
Lucy said
Wiem, że jest glitch, nie używałem glitchu i też nie widziałem żadnego filmiku, jak przejść to, bo po prostu no, nie używam filmiku, jak przejść grę, no dajcie spokój.
deep.
No.
You will be caught by
Filmiki tylko używam, jeśli chcę już znaleźć collectibles, no bo
They may bring you in as a test. Now Lucy will
nie poświęcę całego życia na szukanie ich. No na przykład w GTA 5 ile mam tych collectibles, już nie będę całego życia poświęcać na to.
tonight. Once we have enough information, she'll get you out.
Welcome to the Team.
Ale tak, tutaj poznawałem wszystkie te zagadki.
Pages of history, Mr. Kaczmarek.
No, trzeba praktykować, trzeba praktykować, ale bez deda to zrobiłem.
They are tattered, blackened, almost useless to all but dreamers, misunderstood and misused by politicians.
Także piękna sprawa.
But what if there was a way to restore history's luster, to truly know its
Tak. Doszedłem do niemalże perfekcji. Tutaj była gdzieś wpadka.
a chance?
Chyba tak, zaliczyłem gdzieś wpadkę, ale się wybroniłem.
What do you really do?
To chyba było jakoś przy końcu.
Last time I checked, Abstergo didn't have a history division.
Już nie pamiętam.
Various things.
No zobaczymy.
But we do own an entertainment studio. Perhaps a period drama is
I podoba mi się ta innowacja, że zastosowali tutaj, że dali taki właśnie taki tryb gry.
concentrate while you finish your next session.
Fajnie, fajnie. I to właśnie na PS3 tego nie ogrywałem, bo to jest jako DLC, a tutaj w kolekcji Ezio dodali to jako, dodali te trofea do podstawki, ten DLC jest za darmo. Trofea z DLC są w podstawce, tak jak w przypadku Brotherhooda było. Także trzeba te trofea zrobić, żeby dostać platynę i to jest właśnie najcięższe trofeum i zrobiłem.
Keep working, and I will consider.
Good liar, Vidic.
Get him back in there.
Masa ludzi używało glitcha, no ale nie, ja mówię, no pewnie, oczywiście, że nie będę używać glitcha, no ja wiem, że ja to nie takie rzeczy robiłem. Ja lubię dochodzić do perfekcji, także cisnąłem tutaj i zrobiłem. Wytłumaczę wam później przy końcu. Obmyśliłem fajną właśnie strategię, jak przejść ostatni etap. I tutaj można właśnie można stanąć na tą płaszczyznę. Na początku myślałem, że to jest przepaść, ale jednak nie. No tutaj szybko stawiałem, oczywiście trzeba szybko stawiać, żeby laser nie zaskoczył.
Tu pyk. Tu chyba nie trafiłem. No właśnie, nie trafiłem tutaj. Ale to nic. No, tutaj właśnie popsułem. Tak, tutaj popsułem, no tutaj popsułem. Ale to nic. Czas nie goni, to nie jest speedrun. Dzięki Bogu nie jest speedrun. Bo wyobraźcie sobie, żeby przejść to bez DD jeszcze, żeby ukończyć to załóżmy w 6 minut. Straightforward i teraz tutaj to też jest łatwe. Na początku używałem tutaj schodków, ale mówię, nie, nie trzeba schodków. Użyję sobie tej deski, tak nazwijmy to deskę. Nazwijmy to deską, metalowa deska. I tutaj. To jest bardzo łatwe. Pyk. Pyk. To niestety to jeszcze nie jest koniec. Chociaż wygląda na koniec, ale to nie jest koniec. Idziemy tutaj. To łatwe. Pyk. Pyk. Tu się zakliknowałem.
There is an old tale passed down through the ages that the Apple of Eden was not flesh at all, but solid like marble or bronze.
Pyk. Pyk.
They say incredible powers were granted to the man who holds it.
No i czytałem komentarze ludzi. No ludzie mówią, że po co dawali te trofea do podstawki?
I only lies to be.
Po cholerę Ubisoft.
If he sees the apple, no
A mi się to podobało. Mi się naprawdę podobało. To jest coś nowego.
Have you heard of the Assassino?
Fajnie, fajnie. Nawet jakby te trofea nie były w podstawce i byłyby jako osobne, to i tak bym zrobił te trofea.
Si, Ezio Auditore. Find out about this Ezio Auditore. I want his records on my desk by the end of the week.
O, i tutaj. Tu wyczaiłem, że właśnie w tym momencie, tu trzeba się tak ustawić i można od razu przylecieć
What apple are you looking for? You really want me to answer that question, Mr. Kaczmarek? If I did, you couldn't reasonably expect to be released at the end of this experiment.
bez żadnych obrażeń, bez śmierci. I co zauważyłem, że tam na środku jest platforma, na której można się zatrzymać.
This ribbon.
Tu użyłem jeszcze sobie beleczkę, czy deseczkę i tutaj, o, pyk, jest platforma.
Is that fear I hear in your voice, Subject 16? It should be. His readings aren't normal, Miss Stone.
I to jest zajebiste. Taki checkpoint mamy tutaj. Tutaj znalazłem taką fajną miejscówkę, tylko teraz nie mogłem jej znaleźć.
Are you there, Clay?
To nie było tutaj właśnie, to było tam dalej.
What's gonna happen to me?
Don't worry.
Po lewo.
Lucy will get you out. We're a team.
To było tutaj,
Lucy.
że można fajnie sobie przelecieć. Tak to tutaj było? To nie tutaj, jeszcze dalej.
To było tutaj. I tak, nad głową mamy jedną platformę. I tutaj można będzie przelecieć sobie bez kolizji. Widzimy właśnie przestrzeń otwartą. Wyczaiłem właśnie to. Także jump! I tu użyłem też. Tu się zablokowałem, ale to nic. I pyk! I mamy to. I mamy to. Tak. I tu się <laughs> zgubiłem się. Zapomniałem, że trzeba iść przez ten portal. I tutaj w tym momencie trofeum wpadało. Pyk.
Ability deactivated.
Tutaj chyba wpadło jakoś. No. No jakoś w tym momencie trofeum wpadło. Jeszcze screena dodam, dobra. I tyle, no i co? Tutaj jeszcze ukończyłem ten poziom. Mimo że trofeum wpadło, ale chciałem ukończyć ten poziom już. No i to... No tu już jest końcówka. I tyle! Jeszcze jest jedno takie ciężkie trofeum, ale łatwiejsze od tego, także dobrze. Do usłyszenia.